Dzień dobry paprotki. Tak, żółte liście, jesień, lada moment. Jest to jeden z gorszych okresów dla naszych roślin domowych, dlatego nagrywam ten film, żeby podpowiedzieć Ci co nieco, na co warto zwrócić uwagę podczas jesiennej pielęgnacji roślin domowych. Miłego oglądania. Liście rmiówki w końcu wycięte. Pożółkł, ponieważ roślinę przesuszyłam. Nie było mnie w domu. Przygotowałam listę, mam nadzieję, że niczego nie pominę. Chyba jest wszystko. W razie czego będę dawała komentarze pod filmem, jak mi się o czymś przypomni. Żółte liście. Systematycznie starajmy się je usuwać. Tak samo wszystkie suche, stare fragmenty roślin, ponieważ to może być siedliskiem różnych chorób, szkodników. Gdy wycinamy liście, fragmenty roślin, to pamiętajmy o tym, żeby robić to czystym narzędziem, żeby nie przenosić właśnie ewentualnych szkodników i chorób. Jeżeli wynosiliśmy rośliny do ogrodu, na balkon, taras, to najwyższa pora zacząć je wnosić do środka. Mniej więcej w połowie września, przynajmniej na Mazowszu, mogą pojawić się pierwsze przymrozki, już mogą się zacząć pojawiać, dlatego warto to monitorować, sprawdzać, jaka będzie temperatura w nocy i powoli właśnie rośliny wnosić do środka. Jeżeli wnosimy rośliny, mieszkanie nie jest jeszcze ogrzewane, to rośliny nie powinny jakoś zareagować stresowo na zmianę miejsca, temperatury i wilgotności powietrza. Jeżeli mamy już ogrzewane mieszkanie, to takie rośliny przed wstawieniem do środka warto ustawić na chłodnej klatce schodowej, w garażu na dwa trzy dni, żeby na chwilę przystopować i przyzwyczaić też do takich zamkniętych pomieszczeń. Rośliny wtedy mogą zareagować stresowo żółknięciem i obsypywaniem liści, ale będzie to w znacznie mniejszym stopniu niż gdybyśmy bezpośrednio z zimnego ogrodu wnieśli roślinę do środka, do ciepłego środka. Przez remont na balkonie ja już mam wniesionego cykasa. Pięknie się zregenerował. I cieszyłam się ostatnio, że mam mniej więcej ogarnięte miejsce na parapetach w mieszkaniu, że rośliny się pomieściły, ale ja zapomniałam, że sporo roślin wywiozłam do ogrodu, do tunelu i tam je regeneruję i przyspieszam we wzroście, więc muszę je też już powoli zwozić. Nie wiem, jak to po-, pomieszczę. Nie wiem. Dam radę. Gdy wnosimy rośliny z zewnątrz do wewnątrz, to je dokładnie oglądajmy. Ogonek liściowy, spód liścia, cały liść, ale również patrzmy, czy nie ma na doniczce, na rantach doniczki przy podłożu, na spodzie doniczki, na podstawce, ale również na podłożu jakichś szkodników. Dokładnie to oglądajmy, no bo nie chcemy, żeby jakiś pasażer na gapę dostał się do wewnątrz, do naszego mieszkania i rozniósł się po pozostałych roślinach. Taką roślinę z zewnątrz, zanim wniesiemy do środka, możemy również umyć. Jak wspominam o myciu, to starajmy się pamiętać i robić to w miarę regularnie, czyli myć liście roślin, oczyszczać je z kurzu. Słońca jest coraz mniej, a rośliny go wymagają, żeby w miarę dobrze rosły przez ten okres jesienno-zimowy. Myć możemy na kilka sposobów. Na pewno bym zaprzestała prysznicowania, ponieważ może się dostać woda do podłoża i to będzie groziło przelaniem rośliny. Ja myję liście ciepłą, letnią wodą, miękką wodą z dodatkiem kilku kropli cytryny, tak mniej więcej na litr wody, też jak się pokuszę, To dodaję pół cytryny. Ładnie to nabłyszcza liście. Jest to efekt krótkotrwały, ale jeżeli na przykład robiłam nawożenie dolistne, czy rośliny opryskiwałam i powstał gdzieś jakiś osad, czy na przykład ślady pajęczynki po przędziorkach, to cytryna bardzo fajnie to zmywa, usuwa wszelkie osady. Myję liście również olejkiem z miodli indyjskiej, mniej więcej na litr wody ciepłej, letniej, miękkiej. Dodaję takie dwie, trzy pompeczki, większe krople olejku z miodli i jedną kroplę delikatnego płynu myjącego. Mycie olejkiem z miodli indyjskiej pięknie nabłyszcza liście i jest to dosyć długotrwały efekt. Tak mniej więcej po około trzech tygodniach już zaczyna się osadzać kurz. Podobno miodla indyjska chroni rośliny przed szkodnikami, tworzy delikatny filtr, ale ja tego nie zauważyłam, ponieważ liście myjemy z wierzchu, nie myjemy od spodu, gdzie najczęściej jest przędziorek, a nie myjemy od spodu, przypominam, bo nie chcemy uszkodzić aparatów szparkowych, nie chcemy ich zapchać. Warto również umyć okna, żeby więcej słońca, światła dostało się do środka i też przestawiamy teraz rośliny, te, które wymagają właśnie więcej światła, jaśniejszych stanowisk możemy postawić na tych nawet południowych parapetach i taka roślina postawiona teraz na południowym parapecie może już na nim pozostać. Z wiosną słońca będzie przybywało, więc roślina też systematycznie, jak dzień coraz dłuższy, z dnia na dzień, to będzie się przyzwyczajała do takich warunków. Teraz jest taki jeden z gorszych momentów na podlewanie roślin, bo na przykład jeszcze nie mamy włączonego ogrzewania, za oknem jest wysoka wilgotność powietrza, często pada. Mam nadzieję, że taka jesień nie będzie, będzie piękna, słoneczna, przyjemna dla nas wszystkim, wszystkich. Na przesadzanie sukulentów już jest za późno, już bym tego nie robiła. Jeżeli jest y, taka potrzeba, musimy, bo na przykład, no nie wiem, cokolwiek się stało, y, roślina się wywróciła i musimy dosypać świeżego podłoża, y, to żeby roślina nie wyciągała się od nadmiaru składników odżywczych w podłożu i braku słońca, to mniej podlewamy, nie nasączamy po prostu całego podłoża w trakcie podlewania, czyli dawkujemy mniejszą ilość wody i podlewamy rzadziej. Po prostu roślinę troszeczkę przesuszamy, czyli ją hamujemy we wzroście. Mam jeszcze kilka roślin do przesadzenia, na przykład monsterę, i będę musiała uważać na to, żeby jej nie przelać. Teraz dzień jest krótszy, mniej słońca, większa wilgotność powietrza, podłoże będzie wolniej przesychało, więc będę musiała kontrolować po przesadzeniu, w jakim tempie to podłoże przesycha. Jeżeli się okaże, że w ciągu pięciu do siedmiu dni podłoże będzie dalej mokre z wierzchu, to za pomocą patyczka, nie wiem, widelca, czegokolwiek delikatnie rozluźnię podłoże, żeby do środka dostało się powietrze, żeby podłoże z wierzchu przeschło, ale również zaczęło przesychać w środku. Nie chcę, żeby takie podłoże po przesadzeniu było cały czas wilgotne. Wrzesień, październik to jest taki moment, kiedy zmienia się nasz schemat, rutyna pielęgnacji roślin domowych, bo może się okazać, że jeżeli podlewamy rośliny na przykład raz w tygodniu, w sobotę mamy ten jeden specjalny dzień, to może się okazać, że podłoże u niektórych roślin znacznie wolniej przesycha niż w okresie letnim, czyli po prostu teraz obserwujemy, nie podlewamy roślin według naszego schematu, tylko według tego, w jakim tempie przesycha podłoże. Wrzesień, październik to może być taki moment, kiedy raz możemy podlewać rośliny co trzy dni, A innym razem na przykład raz na dwa tygodnie, ponieważ no, zmieniają się warunki za oknem, warunki temperatury i wilgotności w mieszkaniu, więc to jest taki moment, kiedy warto zwracać uwagę na to, w jakim tempie przesycha podłoże. Jeżeli podło- podłoże przesycha bardzo wolno, jest wilgotne, to rozluźniamy wierzchnią warstwę ziemi. Jeżeli pojawi się pleśń, bo też zacznie się pojawiać niestety, to tak jak wspominam, najlepiej rozluźnić wierzchnią warstwę ziemi, dosypać jakichś rozluźniaczy, perlitu, piasku na, na głębokość około centymetra, dwóch centymetrów i to powinno zahamować pojawianie się pleśni. U mnie obsypywanie podłoża cynamonem, węglem czy jakimiś innymi magicznymi sposobami, jakimiś skórkami, nie wiem z czego, totalnie nie działa. Rozluźnianie podłoża albo po prostu wymiana podłoża na nowe. Dobrze przepuszczalne dla wody i napowietrzone, czyli z dodatkami różnych rozluźniaczy, perlitu, wermikulitu, pumeksu, piasku. Jak już roślinę podlewamy, to warto nimi obracać, żeby roślina z każdej strony była równomiernie doświetlona, wtedy nie będzie się wykrzywiała w kierunku słońca, w jego poszukiwaniu. Roślinę obracamy co sto osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu stopni. Nie zapominajmy o wylewaniu wody z podstawki, jak roślinę podlewamy. I ja mam w planach wyczyścić, wyszorować te ufajdane podstawki, doniczki, osłonki. Na dniach czeka mnie nawożenie wszystkich roślin pełną dawką, również roślin, które jeszcze muszę przesadzić. Po około dwóch, trzech tygodniach, czyli za około jakieś trzy cztery podlewania, będę nawoziła kwasami humusowymi. Również te rośliny, które były przesadzone, żeby rośliny wzmocnić na ten okres jesienno-zimowy. Po zastosowaniu kwasów humusowych rośliny będę nawoziła co drugie, trzecie podlewanie, ale połową dawki, którą stosowałam wcześniej i teraz będę stosowała. Muszę zrobić jeszcze dokładny przegląd roślin i całą listę roślin takich, które chcę wprowadzić w zimowy stan spoczynku. Troszeczkę je spowolnić, żeby z wiosną doładować im nawozu i żeby ruszyły, żeby też chwilę odpoczęły. Nie chcę wszędzie rozstawiać lamp doświetlających, nie chcę wszystkich roślin doświetlać. Taki odpoczynek niektórym roślinom zrobi dobrze, mimo tego, że pozostaną w środku, wewnątrz. Jeżeli nie doświetlasz roślin, to po prostu redukujemy nawożenie, najlepiej w ogóle nie nawozić i podlewać bardzo oszczędnie, żeby roślin nie przelać. I taki zimowy spoczynek niektórym roślinom, a wydaje mi się, że w większości, nawet jeżeli nie znajdziemy takich informacji, że dana roślina przechodzi ten okres spoczynku, to chwila odpoczynku dobrze im zrobi. To mi się sprawdziło jakiś czas temu, kilka lat temu, jak wyjechałam na ponad miesiąc i była obniżona temperatura powietrza w mieszkaniu, były opuszczone rolety, delikatnie rośliny podlane przed wyjazdem i po powrocie, gdy uruchomiłam ogrzewanie, dostały więcej światła, one ruszyły jak złe, więc też planuję zrobić taki zabieg w tym roku. Wszystkie grudniki wyjechały do ogrodu, więc nie mam jak zaprezentować, ale jeżeli chcemy, żeby nasz grudnik kwitł obficie, to gdy się przyjrzymy, to na końcach pędu są takie małe, świeże, młode segmenty. To je odrywamy. Roślina nie traci energii na rozwój tych segmentów, a na zawiązywanie pąków kwiatowych. Jeżeli tniemy teraz rośliny i próbujemy je ukorzenić, to musimy też uzbroić się w cierpliwość, bo będą się ukorzeniały znacznie wolniej. No chyba że mamy lampy doświetlające i maty grzewcze. Rośliny wrażliwe na chłodne przeciągi, na chłodne parapety, zim-, tak zwane zimne stopy, typu rośliny paprocie, grubosze, kalatee, alokazję, cissus, którego przestawiałam, przesadzałam w ostatnim vlogu. Chronimy właśnie przed chłodnymi przeciągami, odsuwamy od zimnych okien. Jeżeli nie mamy gdzieś gdzie trzymać, a parapety są zimne, kamienne, to coś warto ułożyć, jakąś matę izolującą. To samo dotyczy stanowisk przy oknach, wyjściach na balkony, tarasy. To taka przypominajka, żeby zadbać teraz o te rośliny, żeby miały te swoje warunki, których wymagają. Gdyby się zdarzyło, że przelaliśmy roślinę albo podłoże bardzo długo przesycha, to jeżeli rozluźnienie z wierzchu nie pomaga, to warto roślinę wyciągnąć z doniczki, osuszyć za pomocą gazety i pozostawić tak przez dobę, dwa, trzy dni. I w zależności jaka to jest roślina, jeżeli sukulent, to dopuszczamy do całkowitego przesuszenia podłoża. Jeżeli jest to na przykład monstera, to starajmy się, żeby podłoże zupełnie nie przeschło, tylko lekko z wierzchu. Nie chcemy, żeby nam korzenie zupełnie przeschły, bo jak zaczniemy ją podlewać, to zacznie gnić. W czasie zimy możemy wprowadzić do mieszkania taki wiosenny powiew w postaci roślin cebulowych. Jeżeli chcielibyśmy mieć na przykład hiacynty na stole wigilijnym, to już jest pora na to, żeby tego typu rośliny cebulowe, właśnie hiacynty, tulipany, szafirki i inne, możemy już je zacząć szykować. Takie cebulki ustawiamy na szklanych naczyniach, żeby cebulka stykała się delikatnie. No nie mam jak to zaprezentować, będę opowiadała, mam nadzieję, że trochę ruszy to wyobraźnią. Cebulkę ustawiamy w taki sposób, żeby jej dół stykał się z wodą w naczyniu i chowamy do ciemnego pomieszczenia, chłodnego pomieszczenia na około dwa trzy tygodnie. Po tym czasie cebulki wnosimy do środka mieszkania, ale górę przykrywamy, robimy takie czapeczki, czy po prostu czymś zasłaniamy, żeby cebula jak zacznie puszczać liście, żeby nie wyciągały się w kierunku światła, w poszukiwaniu światła. I takie ocienione cebulki w ciepłym pomieszczeniu trzymamy przez około siedem dni i po tym czasie już zdejmujemy te osłonki zacieniające i roślina już powinna fajnie rosnąć i lada moment wytwarzać pąki kwiatowe, pędy kwiatowe. Myślę, że to może być ciekawa dekoracja i element w naszym mieszkaniu. Ja chyba tak zrobię, ale nie wiem, czy mam miejsce. Nie mam miejsca. Hmm. Tak naprawdę to jest temat na oddzielny film. Może być teraz więcej problemów z chorobami grzybowymi, czyli zainfekowane liście wycinamy czystym narzędziem, żeby nie przenosić chorób po pozostałych roślinach i roślinę opryskujemy. Zabieg należy powtórzyć po około siedmiu do dziesięciu dniach, czasami po pięciu dniach, jak jest zmasowany problem, duży problem i y, zabieg powtarzamy do momentu, aż przestaną pojawiać się plamy na liściach.
Może być również większy problem ze szkodnikami. Ja mam problem z przędziorkiem i po prostu wykonujemy zabiegi pielęgnacyjne w taki sposób, że jeżeli szkodnika jest niewiele, to po prostu go zmywamy delikatną ściereczką, szmatką. Jeżeli jest większy problem, to możemy zastosować jakieś środki ekologiczne, naturalne na bazie cukrów. Ja mam taki preparat gotowy do użycia, nic nie muszę mieszać w opryskiwaczu. No i mam właśnie problem z przędziorkiem na fikusach, ale już jest coraz mniej. I na malandze, z którą chyba zawsze będę miała problem z przędziorkami. Zawsze będzie przędziorek na niej. Może teraz pojawić się problem z ziemiórką. Wilgotniejsze podłoże, wolniej przesychające to idealne dla nich warunki. I po przetestowaniu, sprawdzeniu wszystkich możliwych sposobów, oprócz takich środków chemicznych do podlania, do podłoża, bardzo skuteczne są żółte lepy, ale musimy się uzbroić w cierpliwość. Żółte lepy nam zapewnią wyłapanie wszystkich dorosłych osobników, dzięki temu nie będą latały po doniczkach, nie będą się namnażały. No ale musimy się uzbroić w cierpliwość. Jeżeli widzimy, że już coś lata, jakaś pojedyncza muszka, to warto zaopatrzyć się w żółte lepy, żeby problem się nie nawarstwiał. Jeżeli chcesz wzmacniać swoje rośliny, ale boisz się przenawożenia w tym okresie jesienno-zimowym, to ja bym rozważyła metodę nawożenia dolistnego i na ten temat proszę film. Jeżeli Cię interesuje temat, to odsyłam. Niech Ci się zieleni. Pozdrawiam.